W dzisiejszym wideo chcę porozmawiać o stanach lękowych i sposobach radzenia sobie z nim. Stan lękowy jest jednym z najczęstszych powodów braku radości, dlatego ważne jest, abyśmy wiedzieli, jak sobie z nim poradzić. Podzielę się z Wami pięcioma sposobami, które mogą, które mogą Wam pomóc w walce z lękiem. Pierwszym sposobem jest technika trzy trzy trzy. Polega ona na tym, że spoglądasz wokół siebie i wymieniasz trzy rzeczy, które widzisz, i przez moment skupiasz się na nich, a następnie szukasz trzech różnych dźwięków i też na nich się skupiasz. Na końcu skupiasz się na trzech częściach swojego ciała. Dzięki tej technice możesz uspokoić swoje myśli i skupić się na chwili obecnej, co pozwoli Ci poczuć spokój. Kolejnym sposobem na ograniczenie lęku jest całkowite zrezygnowanie z cukru. Badania wskazują, że duża ilość cukru zwiększa poziom lęku. Trzecim sposobem na pozbycie się lęku jest kontrolowanie swoich myśli. Te ciemne scenariusze, które nasz umysł tworzy, często nie mają pokrycia w rzeczywistości. Na przykład, gdy jesteś zdenerwowany przed dużą prezentacją w pracy, zamiast myśleć, że ci się nie uda, powiedz sobie, że jesteś zdenerwowany, ale jesteś też przygotowany. Przyzwyczajanie się do ponownego przemyślania swojego strachu pomaga wytrenować mózg w znalezieniu racjonalnego sposobu radzenia sobie z niespokojnymi myślami. Czwartym sposobem jest zadanie sobie pytania: co się teraz ze mną dzieje? Czy jestem bezpieczna? Czy jest coś, co muszę zrobić teraz w tej chwili? Pamiętaj, że jedyne co mamy, to teraźniejszość. Przeszłości już nie ma, a przyszłość jeszcze się nie zdarzyła. Żyj w teraźniejszości. Piątym sposobem jest ruszanie swojego ciała. Ćwiczenie, skakanie, tańczenie, bieganie. Zrób coś, co dostarczy Ci endorfin i podniesie poziom serotoniny. Jeżeli to miało wartość dla Ciebie, daj znać w komentarzu.